Druga wojna światowa, jeden z najkrwawszych konfliktów w historii ludzkości. Zaczęła się 1 września 1939 roku, kiedy Niemcy zaatakowały Polskę. W ciągu zaledwie kilku tygodni wojna objęła całą Europę, zmieniając bieg historii na zawsze. Holokaust, systematyczna eksterminacja Żydów, Romów, Polaków i innych grup przez reżim nazistowski. Ponad 6 milionów niewinnych ludzi straciło życie w obozach koncentracyjnych i obozach zagłady. Auschwitz, Treblinka, Sobibór to miejsca, które na zawsze pozostaną w ludzkiej pamięci. Na wschodnim froncie wojna nie miała litości. Zbrodnie wojenne popełniane przez nazistów i sowiecką armię w brutalnej konfrontacji miały ogromne konsekwencje. Miliony cywilów zginęły w wyniku masowych egzekucji, głodu i przemocy. Po wojnie granice Europy zostały zmienione na zawsze. Niemcy zostały podzielone na dwie strefy, zachodnią i wschodnią. Polska przesunęła swoje granice na zachód, a krajów jak Czechosłowacja, Węgry i Jugosławia stanęły w obliczu nowych wyzwań politycznych. Zimna wojna, która wybuchła po zakończeniu konfliktu, podzieliła świat na dwie rywalizujące mocarstwa, Stany Zjednoczone i ZSRR. Berlin, symbol podziału, stał się miejscem napięć, które trwały przez kilka dekad. Zbrodnie II wojny światowej miały konsekwencje, które odczuwały pokolenia. Zmieniły nie tylko granice państw, ale także tożsamość narodową, polityczną i społeczną. Pamięć o ofiarach wojny pozostaje z nami do dziś, jako przestroga na przyszłość. Drugą wojnę światową pozostawiła głębokie ślady na całym świecie. Jej zbrodnie nie tylko zmieniły układ geopolityczny, ale przede wszystkim przypomniały o cenie, jaką płaci ludzkość za wojenne szaleństwo. Historia musi być pamiętana, aby nie powtórzyć tych samych błędów, polub po więcej. Dzięki za oglądanie.